MateuszNH. To jest mój pierwszy odcinek serii League of Legends. Dzisiaj gram Jaxem, a ze mną jest y, ziomek cztery cztery jeden.
Dzień dobry wieczór.
O, dobry wieczór.
It's on.
I on gra Queen, ja gram na topie Jaxem, no tak jak mówiłem już, już jeden raz, prawda? I no, jest fajnie. <laughs> Dobra, nieważne.
Mati, rozumiejmy, roz...
Bring it on.
W każdym bądź razie na przeciwnika mam bardzo ohydnego Yoricka, który jest O P i w ogóle to trzeba znerfić gówno, wypieprzyć z tego lola. Ale i tak go pokonam, bo wiadomo, ja jestem pro i tak dalej, bla bla bla.
Będziesz ładnie pachniał chociaż.
Tak, będę, będę ładnie pachniał przynajmniej.
Surprise! I'm back.
Eee, no i tutaj teraz idę sksuć, e, prawda, temu tutaj koledze zwanemu także jako Jarwan cztery. Muszę mu tak, muszę mu sksuć Blue'a
Jarvan czwarty.
Let me at 'em.
i będzie dobrze.
A jak mu skrzysz pluwa, to chyba wyjdzie z gry.
<laughs> No chyba tak. Ten luzik to jest normal przecież.
Surprise! I'm back.
Z Wiedźmina on.
Who wants a piece of the champ? Who wants a piece of the champ? Who wants a piece of the champ?
Wiesz, jak to wygląda, co ty teraz robisz?
Who wants a piece of the champ?
No wiem. W każdym bądź razie tak.
Who wants a piece of the champ?
Opowiem coś o Jaxie. Jax to jest jedna z najlepszych postaci jeden na jeden i podczas lane'owania, zamknij się, no praktycznie spisuje się w tej walce na, w wymianach najlepiej. A podczas teamfightach jest już troszeczkę gorzej, ale wciąż jest to jedna z najlepszych postaci.
Bring it on.
Kurwa, zamknij mordę. Jest to jedna z <laughs> najlepszych postaci do, e, do walk z A D carry, bo może go zniszczyć praktycznie od razu.
Let me at 'em.
Czym nie może się pochwalić na przykład taka Sfileria, która chuja umie. Dobrze, Aruś, nie wcinaj mi się, dobra? <laughs>
Let me at 'em.
Czekaj.
E, tak. No i niestety z Yorickiem to będzie tak średnio wyglądało, bo on mnie będzie ciupał z, da z daleka, ciupacz jeden.
Nie jest ciupasz, tylko to jest kulturalna, kulturalny szem.
Tak, kul kulturalne zombie, wiem.
Ready for battle.
A, tam się czai już. No i co ty, kobito, robisz? No aha, tam jest Lishit.
Ej, on chyba awczy. A nie, nie awczy, dobra.
U nas na, na bocie jest Lishit, trzeba uważać. A.
Ojej, ojej. A jesteś pewien, że jest na bocie?
Who's next?
A jest.
Nie, nam idzie.
A sorry, bo to u nich Evelynn dżungluje. O nie! Nienawidzę Evelynn.
Jaki opek ten Listin, omg.
It's on.
O, idealnie. Prawie idealnie, prawie że idealnie.
Aaaa.
Niestety chyba będę lamił. No chodź, no chodź. A oni.
Surprise! I'm back.
Lasity są ważne, a nie jakieś podjadanie.
Oczywiście. Nie no, podjadanie też jest super. Ja tutaj, ja tutaj się wspieram z Jaxem, który...
Ale
Znaczy nie z
Me at 'em.
co za idiota z tego Listina, Boże!
Jaxem, tylko...
Ma skina z takim tempy.
No, ja ci mówiłem, skin to nic nie znaczy, tylko, prawda, nie wiem co.
Prawda. Skin to cały skill.
Bring it on.
Tak, tak, tak.
Jak ktoś ma skina, to przegraliśmy to.
No, na pewno.
Gorzej z tym, że jak ja mam skina, wtedy to na pewno, na pewno to przegramy.
Fuck!
To się stało tam, tam się.
Ja, ja stąd spierdalam. Dobra. Wyszedłem z niebezpiecznego miejsca, no i teraz się chowam.
Powinieneś zagrać w filmie Mission Impossible.
O, ten Yorick frejzuje linię, ja sobie cofnę i jest git.
Ale... Ale by się nie przyjęli tam.
Aruś.
Czekaj, bo Li Lisit wrócił, czekaj, bo Lisit wrócił.
It's on.
Hurra.
Hura. Dobrze, dawaj Jarvanuś, Jarvan, Jarvan, dawaj Jarvan. Pięknie Jarvanuś, pięknie, pięknie, pięknie. Bardzo ładnie.
Dobra, w każdym razie... Meet, care, ever,
<laughs> dwa zero, jak ja to zrobię?
here.
Kurde, ja muszę lasitować. Nie mogę mieć fragów.
Bring it on.
Fragi to samo zło, pamiętajcie.
O, jest, nie mam flasha, no i teraz mam troszeczkę przesrane. Idę, idę sobie zrobić tego tutaj, prawda, stworeczka, nie pamiętam, jak się nazywa. Tego nowego, Wikta.
Bring it on.
To jest, nie, to jest tworeczek.
Nie, to nie jest stworeczek.
To jest tworeczek.
Strasznie ciężko się go bije, ja nie mogę.
Ready for battle.
Męczy strasznie dupę.
Nie przyginaj, jesteś na wizji.
Dobra. No dobrze, przepraszam, Arusiu.
No, wybaczę ci, no przecież nie będę takim paździochem.
Surprise!
Tak, Marianem.
I'm back.
Nie będę przecież... O, fuck, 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 fuck. A dobra, może być. Better for me.
Let me at 'em.
Evelyn to tempa taka, tem, tempę dziwsko takie.
Nie no, tro, troszeczkę mnie wtedy zbiło, ale jest okej.
No, a, a u mnie to ja wręcz przeciwnie, ja ją wbiłem.
Surprise! Back.
Musiałem jebnąć flasha, bo się troszeczkę bałem, że mnie będą cisnąć.
Uwierz w siebie. Jak to mówił
Now it's my turn.
ja.
Tak.
Ja nie wiem, ten Lee Sin lasituje czy Aszka w końcu? Ja nie wiem.
Nie wiem. Wiem, że Yorick jest w bardzo niebezpiecznym stanie zdrowia.
Ready for battle.
A ja, ja nie, ja nie mam jak...
Ale nie... Tylko wiesz, to jest taka pokusa, uważaj na niego.
No właśnie wiem, nie mogę być zbyt greedy.
It's on.
No, wyruchali naszego sojusznika.
Ale on sobie zaraz cofnie, no już sobie cofa. Dobra.
Ej, ta Aszka chyba awczy. Nie, nie awczy.
It's on.
Może po prostu poszła sobie do kibelka.
Możliwe.
I pewnie robi kubkę tak długo jak ja.
A to jest... A to jest sam... <laughs> Jest to prawdopodobne, powiem ci.
Surprise! I'm back.
O, widzisz? Już się z czymś zgadzasz ze mną.
No, przyznaję.
What the fuck, really?
Battle.
No really?
Spokojnie, Aruś, bez nerwów.
Jeszcze mi skisiła fragusia.
Ojej.
Ojej, o tak.
It's on.
Joriczek sobie... E, wart. Wart. Weź wypierdalaj. A, bije mnie, bije mnie, au, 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 au.
A widzisz, teraz, będzie, teraz będziesz się musiał umyć po nim.
No niestety. Au, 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 au.
Jaki greedy z niego.
No masakra.
Kto ma? Ma jakiś problem do Jaxa przecież naszego.
A.
Bring it on.
A Jaxuś O P.
Battle.
Nope.
No dobra, to nope.
Jest po prostu silny.
Jezu, ale on się na mnie kampi.
Gdzie jest moja sraczka? A tam jest, dobra.
Surprise!
Gdzie jest moja sraczka?
Nie wiem, gdzie jest twoja sraczka. Ale e, zauważyłem, że ten stun Yoricka, znaczy nie, nie Yoricka, tylko moja, mój stun mówię, strasznie fajnie się spisuje na te jego duszki. Au, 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 au. No i... Dobra. <laughs> Właśnie się przestraszyłem, bo puściłem sobie ulti i mi zabrakło many na skok do minionków, żeby uciec, ale... Nie gonił mnie.
Bring it on.
Jezus, kiepsko wygląda ta sytuacja u nas na bocie.
No poszedłbym do was, ale, ale mi się nie chce.
Pięknie!
Let me at 'em.
Kseracik. Taka, taka nie, niedoceniana postać.
Operacik? No troszeczkę.
A jednak.
A fa fajnie, zwłaszcza ten. Ja czekam na jego re reworka, bo troszeczkę jest nudny teraz, jak się nim gra. Bo to tylko Q, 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 E, Q, E, bla, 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 bla.
No ale jest jednak silny.
No jest silny, bardzo silny jest. Poza tym, że to jest taka mm, jakby wieżyczka, nie? W sensie, że jak...
Let me at 'em.
Yy, jak tego będziesz napierdalał, no to... O, po prostu łatwo go stargetować, nie?
No niby fakt. Dasz mi manę. Daj mi manę.
Daj mi manę, daj mi manę, daj mi manę.
Nie śpiewaj.
Będę.
O i, i, jest asit. O, dziękuję za manę. Dziękuję, dziękuję.
Ready for battle.
O. Ej, dobra jest sraczka.
La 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 la.
Nie lalaluj.
Bring it on.
No, w porównaniu last hity moje do Aszki są po prostu miażdżące. Aszka jest mistrzynią last hitów.
Mhm.
Let me at 'em.
No tak, w sumie troszeczkę. Ja też troszeczkę wy wygrywam odrobinkę z Yorickiem, ale nie dużo.
No dziesięć, o, nawet nieźle.
Nie jest tragicznie.
O jedenaście, o, dobra.
It's on.
No teraz o dziesięć.
Mhm.
Ale ze mnie jest idiota, o matko.
No wiem.
To był... To było, wiesz, taki żart.
Ready for battle.
No na pewno, na pewno.
Nie kupiłem tego warda, który jest darmowy.
Bring it on.
Hmm?
Giń.
Najwyraźniej się tutaj czai menda. Muszę się dać, da, muszę się dać spuszować.
O fuck, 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 fuck!
Surprise! I'm back.
Nie, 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 o, o dzięki Lee Sin. Dobra, dam. Ja pierniczę, jakiś S S Mid w ogóle było, czekaj. A, no oczywiście, że nie, tak po co S S Mid, no. No ale po co, no. Kto by potrzebował S S Mid? Może to ktoś pomoże Sorace?
It on. Surprise! I'm back.
Dawaj, Jarvan. Pięknie. Dawaj, no nie, dobrze. Co, to what the fuck? No i bardzo ładnie.
Przylazł, wziął mi miniony i se poszedł, ja pierdolę.
Surprise! I'm back.
Chciał pomóc.
Chuj mu w dupę. Dobra.
Ready for battle.
Nie no, tego Yoricka to ja raczej z nim wygrywam, chociaż nie jestem do końca pewien, no. Jest okej.
Let me at 'em.
No dobrze, i tak ma być. Jest dobrze, ale będzie jeszcze lepiej.
Oczywiście. Ech.
Who's next? Now it's my
Dobrze, bananuj go, bananuj go. Teraz jeszcze.
A, a mi się, zdarzyło mi się coś. Ale i tak go zabiłem.
Let me at 'em.
O, LeBlanc.
Na, nareszcie.
LeBlanc się winęła, cztery jeden.
Na, nawet sobie Ignite'a nie musiałem zużywać. A to bardzo dobrze.
Co, że LeBlanc się winęła?
Bring it on.
No, aha, myślałem, że to u nas jest, sorry.
Nope.
Zapomniałeś o naszym powiedzeniu. LeBlanc!
LeBlanc?
No nie pamiętasz? To ten, wiesz co myślę.
Ready for battle.
A wiem, no. Chciało ciało, pamiętam.
No chciało, ciało.
Teraz znowu jest S S B T, ja nie wiem, czy ona zaraz przyjdzie, czy nie.
Surprise! I'm back.
A Xerath coś powiedział w ogóle? Xerath? No nie. No. Po cóż.
No co ty? On jest taki głupi, on przylazł mi ganka zrobił, zabrał mi miniony i tyle. Widziałem tego ganka.
Let me at 'em.
Nie wiem w ogóle, co to było wtedy.
Pomoc ze strony Xeratha.
Chyba kubka.
Surprise! I'm back.
Dobrze.
It's on.
Pięknie.
Let me at 'em.
Jest git.
Now it's my turn.
Dobra, zostawię na razie. Mm.
Hmm.
Opłaca się na nich budować tabi?
Na nich? Wiesz co, no, czemu nie?
Tak nie wiem, nie, nie jestem za bardzo przekonany, wiesz?
No Jezus!
Ale myślę, że mógłbym sobie złożyć... O. O. Na razie będzie tak.
Surprise!
Nienawidzę Evelynn, ona ma takie opeganki.
No wiem, wiem. No, no w sumie tak, no. Zwłaszcza teraz w tym sezonie, nie? Bo nie ma tych pinków.
No.
Chociaż w sumie mogłem sobie kupić tego ulepszonego, ale to już za późno. Wart. Wart.
Wojna.
Let me at 'em.
Greater Totem.
Stuwa teraz tylko za turret idzie?
Yy, nie. Jak się zabije, to jest dodatkowe sto pięćdziesiąt.
Who's next?
Pięknie.
It's on.
Kto to?
Nie wiem.
Bring it on.
Ja się boję, że to gdzieś Evelynn jest. Bo to, to on się tak dziwnie zachowywał.
Zawsze tak chcą atakować dziwnie.
Bring it on.
No tak, ta, ona mnie tak dziwnie jakoś, nie wiem. Znaczy no może to po prostu haras, bo Yorick ma takie coś, ale nie wiem.
Ready for battle.
A, już dwa turety pusznięte. No bardzo ładnie, no.
Good job.
Trzy tysiące kasy, no muszę cofnąć. Chodź Walorek, chodź Walor.
Kurwa, ja mam chuj.
Ready for
Strasznie słabo mam z tymi minionami.
To nie jest Walor, to jest Fredek. Chociaż nie, dobra, Walor. No, fajnie brzmi nawet Walor.
Fredek.
Fredek. <laughs> Fre Freduś też fajnie.
me at 'em.
Ha, ale udało mi się, ja pierdolę.
Fuck.
<laughs>
It's on.
Grubo.
Co, co nie widziałem?
No patrz, oni mnie gonili. Tutaj takie, takie coś. Potem tutaj i żem się szybko flashnął i mi zostało sto H P.
No. Kurde. To Xerath chyba może się pożegnać z życiem. No.
No właśnie.
O, dostało, dostał jeszcze od strzały Aszki.
Bring it on.
Auciu, auciu. To sobie kupię tabi.
Ouch.
I ulepszonego pinka. To będzie dobre. Careful.
Surprise! I'm back.
Trzeba iść na tego mida. Wejdę.
No ja bym poszedł, ale mi się nie chce.
Let me at 'em.
O, fuck, fuck, fuck. To jest problem.
A w sumie mogłem pójść, no teraz byśmy mieli dwa killa, ale dobra. I tak pewnie będziecie mieć.
Bring it on.
Świetnie, po prostu genialnie.
A
Who's next?
no i kurwa, jakbym jeszcze go trafił teraz. Że, żem celował cały czas w tego, w tą jego kopię, no i dupa. Nie zabił go, dobra.
Uff. Dobrze, Jarvan.
Mhm. Uważaj, o Jezus Maria, jaki flash śmieszny, lol.
What fuck?
Epickie. Dobra.
Niepotrzebnie użyłem barierę. Ale to było, wiesz, taki odruch.
No tak, tak, bardzo dobrze.
Ale o nie, leci strzała, leci strzała.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Widzę, widzę strzałę, widzę, widzę.
Leci.
Dupa. Nice try, nice try, nice try.
Jest, nice try.
Em, pasowałoby dragonka zrobić. Zniknęła Aszka nam z polu widzenia.
Na razie oni robią blue'a, musisz poczekać.
Let me at 'em.
Ja muszę farmić, bo mam strasznie mało, ja nie mogę.
Też mam mało, muszę też farmić.
LOL?
LeBlanc.
Ty masz sto trzydzieści siedem.
Surprise! I'm back.
A ty masz sto osiemnaście.
No właśnie. Bo jak ja wygrywam z Jorkiem, to powinien go chociaż ten.
Ja pierdzielę, ta Soraka jedzie na jedno combo LeBlanc.
Now it's my turn.
No niestety.
No, Xerath leży. Jarvan też leży, czy mi się wydaje?
Nie wiem.
It's on.
Ej, no bez jaj.
Wiem tyle, że strasznie zjebany.
O fuck, no tu idą do mnie teraz pewnie. A nie.
Nie.
Ready for battle.
No, właśnie widzę, jest tutaj właśnie ta Evelynn.
Fuck.
Surprise! I'm back.
Fokusują.
O lol. Lol.
Good job. Teraz tego.
Ja być, latają, ja być latająca ptaszka.
It's on.
Ała, właśnie go miałem stunować.
Znowu latający ptaszek. <laughs> Lol.
Dawaj, dawaj ją, dawaj, dawaj! Idę, idę ją od tylca biorę. Bez skojarzeń.
Nie.
Let me at 'em.
Ależ oczywiście. Dupcyłem.
Nie ma jej tutaj? Nie ma. Dobra, trudno.
Ale poszły, poszli we dwójkę.
Bring it on.
Mhm.
Lee Shit i od razu LeBlanc. Chłopie, jak ty będzie, będziesz ją fokusował, to my to bez problemu wygramy.
Bardzo ładnie to wyszło.
Gorzej, że ona będzie mnie fokusować.
Ale właśnie dzi- dziwnie to wyszło z tym uciekaniem. Nie wiem, dlaczego się nie skapnąłem, kto jest kim.
Ready for battle.
No trzeba uważać.
To mamy Jarvanka, don't worry.
Znaczy, no wiesz, jak on jest nieogarnięty, no to chuja nam da. Ała.
Jezus, ona mnie fokusuje maksymalnie.
Dobra.
It's on.
Lol? Ona myślała, że ona cię troluje.
Lol.
Surprise! I'm back.
<laughs> Ale śmieszny mecz. F- Fajny materiał z tego będzie.
Idzie. Prawie zadziałało, no jasne. No nie wiem, no nie wiem. Idę na topkę.
Mhm. A ja sobie spuszowałem bota troszeczkę.
Trzeba to poparć. Wow, ładnie. Ta, na YouTubie to działało. <laughs> Ale nie. To nie jest YouTube.
No.
Ready for battle.
Nie. Nie.
Tak zastanawiam, raczej monstrujcy są zwierzę.
It's on.
Dobra, raz, raz, dwa.
Ready for battle.
O, fuck, co się tam dzieje? Dobrze, zarąbałem ją, od razu. Idź no, idź no, Queen. Go, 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 Power, Power Rangers. Dun, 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 dun.
Dawaj, dawaj, ciśnij, ciśnij.
Go, go, Power Rangers. Go, go, Valor, znaczy się. Bow, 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 go, go, Power Rangers.
No jaki, no, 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 kurde, no.
Co się stało tam, nie pakuj się, dobrze.
No żeś mi dobił go, ja, że mi daj ta jedno i w ogóle.
O, Suren.
O, G G. No i dziękuję. Do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!